Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch jak stal. Lecz rani szafa i granaty, za każdym razem dostają baty. I co dzień się przybliża chwila, że zwyciężymy i do cywila. Hej! Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch, pracując za dwóch. Czuwaj wiaro i wytężaj słuch, kręć swój młody duch jak stal.
Dostałem zaproszenie na koncert Orkiestry Wojska Polskiego. No i jestem bardzo zaszczycony i dumny z jednej strony, dlatego że ten budynek został niedawno oddany do użytku. No i dzisiaj w pełni go chyba stestujemy. No wydaje mi się, że zrobienie z tej sali koncertowej właśnie odda ten taki prawdziwy oddźwięk i pewnie z czystą przyjemnością będzie słuchać tego koncertu. Tym bardziej, że Orkiestrę Wojska Polskiego gościmy bodajże po raz pierwszy, a jestem radnym od wielu, wielu lat. To jest chyba po raz pierwszy.
Tego dnia, gdy wracałem do piekła, dzień widziałem huczący jak łunę i stanąłem na świtu krawędzi.
Muzyka, szerzenie patriotyzmu, łączenie tradycji z nowoczesnością w nietuzinkowym składzie instrumentalnym, wokalnym i muszę powiedzieć w nietuzinkowym miejscu, bo tutaj rzeczywiście oprócz gier zespołowych, siatkówki, piłki nożnej, robienia przewrotów, możemy doświadczyć również walorów artystycznych. Świetne połączenie sali gimnastycznej, <laughs> można powiedzieć szumnie z salą koncertową. Wygłuszenie, sufit, kotary, podłoga, wszystko to daje nie tylko wrażenie, ale i tak jak powiedziałem, walory akustyczne służące prezentacji bardzo, bardzo dobrych również akustycznie koncertów. My tutaj właśnie również prezentowaliśmy się podczas próby w 150-osobowym składzie instrumentalnym z chórem, z baletem, z orkiestrą symfoniczną, która jest w strukturach Reprezentacyjnego Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego. I ten występ tutaj był niezwykle kameralny, osobliwy, powiedziałbym intymny. Jesteśmy bardzo blisko siebie, czujemy się, słyszymy. Nie słyszymy wiele mikrofonu, brzmienia siły kolumny, tylko czujemy siłę serc naszych artystów. To było dzisiaj bardzo kameralne przeżycie i to publiczności się podobało. Mnie również. Na co dzień jestem otoczony potężnym brzmieniem RZAWP, a dzisiaj w kameralnym, pięknym, akustycznie miejscu.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy, tysięcy.
Poległo polskich żołnierzy za wolność naszą i sprawę. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy. Ja w Polskę, mamo, tak bardzo wierzę i w świętość naszej sprawy.
Dziś idę walczyć, mamo kochana, nie płacz, nie trzeba, ciesz się tak jak ja. Serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz. A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz.
Jak ja, serce mam w piersi rozkołatane, serce mi dziś tak cudnie gra.
A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz. Tak strasznie dobrze mieć stena w ręku i śmiać się śmierci prosto w twarz.
Idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej.
A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za honor nasz.
Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy miesięcy.
A potem zmierzyć i brać bez lęku za kraj, za
Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle ty.